Siema ekipa, witam was serdecznie, lecimy z drugą kombuką, kombuczą Prager's Kombucha z dodatkiem Yerba Mate. Znowu temat za osiem złotych, znowu temat po prostu, no, <laughs> który mnie zrujnował lekko finansowo tamtego dnia, jak kupowałem te napoje. O co tutaj chodzi? Oczywiście chodzi o kombuczę, czyli fermentowany napój herbaciany. Yy, formalnie fermentowaną herbatę z użyciem grzybów. No i co? Puszka jest ta sama co poprzednia, mamy chłopa, mamy pola. Jedyne co się zmienia, to kolor jest tutaj błękitny, niebieski, zamiast zielonego. Ogólnie i jedna i druga puszka jest według mnie naprawdę przepiękna. Nie ma kaucji, co najważniejsze. <laughs> No i co? Na szybko, bo już powiedziałem wszystko przy okazji poprzedniego materiału. Ja to biorę z dnia na dzień, a nagrywałem tamten materiał około dwa i pół tygodnia temu. Od tamtej pory naprawdę nie mogłem uwierzyć, że ja wydałem na to kurde osiem złotych za puszkę. Za puszkę. A ta jeszcze sprzedała się do cna. To była ostatnia puszka, jaką udało mi się wyrwać. Komukolwiek, no bo naprawdę stały dwa kartony. Jeden był praktycznie wybrany do końca, tych właśnie, z dodatkiem yerby, a resztę to już możecie sobie dopowiedzieć, kurde. Może nie wiem, to jest lepsze, bo ma dodatek yerby. Więc co, napar herbaciany z wody i yerby mate, cukier, dwutlenek węgla, kultury kombuczy, kultury żywych bakterii, Bacillus coagulans, minimum dziesięć milionów w stu mililitrach i to jest cała logika. Yy, siedemdziesiąt sześć bodajże kilokalorii, poniżej pół grama tłuszczów i poniżej jednej dziesiątej grama kwasów tłuszczowych nasyconych, około szesnastu i trzech dziesiątych grama węglowodanów i tyle samo cukrów. Jeżeli się pomyliłem i będę dobroczynny, wstawię ile to tak naprawdę jest, poniżej pół grama białka i poniżej jednej setnej grama soli. Moi drodzy, jak na szybko, to na szybko. Prager's Kombucha z dodatkiem yerba mate. To już jeszcze nas pobudzi. W jakimkolwiek sensie, kurde, jedyne co mnie wkurza, to jest to, że to jest gazowane. Naprawdę, jeżeli chodzi o kombuczę, czy jakiekolwiek yerby, czy jakiekolwiek w ogóle herbaty, cokolwiek herbacianego, ja zawsze wolę to mieć niegazowane, aniżeli w formie właśnie takiej, dlatego że strasznie wtedy mi to daje taką sfermentowaną herbatą, którą naprawdę nie cierpię. Chociaż przy przypadku Tigerów na przykład herbacianych to całkiem jeszcze ratowało ten napój. Dawało takiego orzeźwienia.
Tak jak sobie przypominam przy okazji tamtego, to tam też było bardzo mało zapachu i ten zapach był bardzo taki cytrusowy, trawiasty po prostu. Kolorystycznie mamy złoty kolor jak najbardziej. No naprawdę, po co jest to gazowane? No bo umówmy się, jeszcze raz to powiem. Jeżeli chodzi o tego typu napoje, to lepiej, żeby zostały niegazowane, aniżeli po prostu no smakował jak sfermentowana herbata. Chociaż że kombucha to jest y, fermentowany napój herbaciany, no ale już bądźmy szczerzy, bez jaj. Wasze zdrowie, widzowie, miejmy nadzieję, że ta yerba cokolwiek kurde tutaj zmieni. Na pewno zmieni, ale wiecie. Tamta no nie była taka przyjemna. Jak moja siostra była ciekawa, jak smakuje kombucha, tak yy, tamten napój no nie zasmakował po prostu. O kurde. Łohohoho, ty! Coś mi to przypomina. Ohohoho, coś mi to naprawdę przypomina. Dobra. Wezmę to, przesunę, żeby bardziej się to fokusowało na mojej twarzy, żeby mi jasność nie wariowała. Między innymi mamy tutaj kompot z suszu z dodatkiem śliwki. No i to jest po prostu cała logika. To jest gazowany kompot z suszu. Ta kombucha wydaje mi się, że no po prostu jest gorsza. Jednak powiem szczerze, jest... ja nie rozumiem, dlaczego wszyscy wykupili akurat tą kombuczę. Ta zielona naprawdę była smaczna. Nie powiem wam, była według mnie smaczna. Naprawdę nie miałem żadnych problemów, jeżeli chodzi o wypicie jej. I jeszcze, żebyście mnie nie zrozumieli źle, ja bardzo lubię kompot z suszu. Yy, Wigilię to może być moja jedyna potrawa wigilijna, jaką mogę, kurde, przyjąć w siebie. Tak. Bardzo lubię, ale nie w formie gazowanej i nie w formie, no właśnie takiej, no nie powiem, że sfermentowanej, ale no dobra, w sumie nazwijmy to po prostu sfermentowanej. Czy nawet z dodatkiem kombuczy. Jest tutaj czuć yerbę. Jest tutaj czuć posmak yerby, ale on strasznie zmienił ten smak kombuczy na bardziej właśnie taki podobny do kompotu z suszu. I w sumie nie wiem, czy to jest spowodowane tym, czy bakteriami tutaj zawartymi. Yy, No, powiem wam, kurde, szczerze, jak mówiłem wcześniej, nie siedzi mi to, ale kurde, wypiję to bez żadnych takich problemów. Po prostu jednym duszkiem do przodu, pomyśl sobie o Wigilii, która była niedawno, o kompocie z suszu, cała logika, kurde. No i co? No, posmak tego suszu bardzo długo zostaje na podniebieniu. No, taka jest logika również i kompotu z suszu, dlatego no, nie bardzo dużo osób go lubi, ale uwierzcie mi, jak się w niego wkręcicie, to nawet wam to nie będzie przeszkadzać. O Jezus. Ale tutaj to jest po prostu no takie... Ja nie wiem właśnie, co to dało, taki właśnie, takie wrażenie posmaku kompotu z suszu. Czy to jest spowodowane, no, kultur, wymieszanie kultur kombuczy z yerbą, czy ogólnie tutaj dodanych tych bakterii, żywych kultur bakterii Bacillus coagulans. Z tego co ja pamiętam, ale nie czytałem o nich, ale z tego co ja pamiętam, to one wspomagają pracę jelit, czy coś takiego. Nie mówię tutaj o tych L K Danon i tak dalej, ale ogólnie te... Jeżeli się pije kombuczę, to tylko i wyłącznie na trawienie. Moje trawienie ostatnio jest naprawdę do pieprzenia potężne. Więc dlatego no, taka kombucha na pewno będzie mi sprzyjała. Ale żeby już nie przedłużać, moi drodzy, według mnie zielona kombucha, klasyczna kombucha jest lepsza od tej z dodatkiem yerby mate. Yy, obie są przyjemne, obie są przespecyficzne, ale naprawdę przespecyficzne. I najgorzej jest tutaj z tym, że to jest gazowane. I to odbiera cały urok tej, temu napojowi. Po prostu, no, ja chciałbym coś innego. Ja, ja, po prostu ja chciałbym, żeby to nie było gazowane i wtedy wydaje mi się tysiąc razy bardziej mi by wchodziła. I jedna, i druga. Ja nie myślę. Z moim trawieniem jak na razie jest bardzo dobrze. Nie narzekam. Jak, zacz-, jak zacznie się narzekanie, bo wiecie, ach, troszeczkę się tego wypiło, to wtedy kurde będę mógł coś tam myśleć na ten temat. Na razie zostańmy na tym, że pijemy takie coś. Kombuczę z yerbą. Piękne połączenie.